Powiedział wczoraj rzecznik Ministerstwa Środowiska niemieckiego rządu. On wprost na konferencji wyraził taką opinię, że no tak, odkryte zostały te złoża, ale ich wydobycie byłoby niezgodne z celami klimatycznymi, z polityką klimatyczną Unii Europejskiej. No ja nie wiem, drodzy Państwo, czy to już jest jakaś paranoja klimatyczna, ale niemieccy urzędnicy najwyższego stopnia, a tak naprawdę politycy niemieccy, bo przecież nie mówią tego bez ich zgody, myślą, że zablokują na polskiej ziemi możliwość dla nas wydobycia niezbędnych do przeżycia naszego kraju surowców energetycznych. No przecież to jest jakieś szaleństwo. I też chciałbym zapytać nowego ministra energii już za chwilę, jak rozumiem, pana Motykę, co z tym fantem zamierza zrobić? Czy <laughs> będzie szedł w też taką linię, że wydobycie na Bałtyku, na naszych złożach surowców jest niezgodne z polityką klimatyczną, czy jednak będziemy prowadzić suwerenną polską politykę gwarantującą nam bezpieczeństwo? I druga sprawa, szanowni państwo, jeżeli niemieccy sąsiedzi tak bardzo martwią się, już widać, w jakim to będzie szło kierunku, podnoszenia znowu tych wszystkich samych argumentów, które są podnoszone przez Niemców przy innych naszych bardzo ważnych inwestycjach dotyczących po prostu ekologii albo pseudoekologii. To ja mam takie pytanie do ministra Motyki i do premiera Tuska. Czy zaczniemy się w końcu, jeżeli nasz partner niemiecki działa w tak nonszalancki wobec Polski sposób, również wyciągać wobec Niemców konsekwencje? Ja przypominam, że Polska Orlen jest głównym dostawcą ropy do jednej z niemieckich rafinerii. No może ta rafineria też nie spełnia wszystkich norm ekologicznych, środowiskowych i może ten kurek też powinien być, drodzy Państwo, po prostu zakręcony.